Dzień dobry, dobry wieczór. Ja jestem Starlancer, a to jest ponownie DarkStar One. Już mam nadzieję, że rozwiązałem te małe problemy techniczne. Ale zobaczymy, jak to będzie. Wszystko. Najwyżej to przecierpimy. W ostatnim odcinku przeszliśmy cały samouczek. Trwało to no pół godziny, niestety. Mimo tego, że chciałem, żeby odcinek trwał 20 minut. W każdym razie dzisiaj zajmiemy się no, zarobkami, ponieważ potrzebujemy lepszego napędu. Napęd 3 lata świetlne, który no, kosztuje 29 tysięcy kredytów. Na razie w tej części gry to jest dużo, ale później to będzie minimalnie, naprawdę. Ekstremalnie mało. I teraz mamy do wyboru 6 ścieżek rozwoju. Albo możemy zostać złym piratem reputacji. 6 ścieżek reputacji. Albo możemy być piratem, który plądruje transportowce, albo zabójcą, który niszczy statki władz, przemytnikiem, który zajmuje się nielegalnym handlem, łowcą nagród, który niszczy pirackie statki, najemnikiem, który wykonuje zlecenia oraz kupcem, który handluje, po prostu handluje. I na samym początku chyba zajmiemy się najemnikiem oraz zabójcą oraz łowcą nagród. To chyba będzie najlepszy pomysł. W ten sposób jednak trochę zarobimy. Dlatego bierzemy terminal i tutaj szukamy jakiegoś interesującego nas zadania. Dla łowcy nagród, ciągłe ukradzione towary. Bierzemy za 9000. Podczas ostatnich kilku miesięcy rebelianci zaatakowali i zniszczyli nam kilka transportowców. No, wiadomo. Rebelianci najprawdopodobniej zgromadzili się w układzie Jara. Poszukują doświadczonego pilota, który położy kres ich działaniu. Zapewniamy sowite wynagrodzenie oraz zaraz po wykonaniu zadania. No co tam? Co tam?
Please note that
Przy okazji spójrzmy. O, bliziutko. Tutaj najeżdżając na dany układ mamy pokazaną taką tabelkę. Towary oznaczone w czerwonej ramce to towary nielegalne. Na przykład w tym układzie, w którym teraz jesteśmy, nielegalne są narkotyki oraz androidy, a w tym, do którego lecimy, towary luksusowe oraz androidy, czyli no, na sprzedaż. A ta ramka wyżej z 5 pozycjami to są rzeczy, które dany układ produkuje w nadmiarze, eksportuje je po prostu. Także jeśli tak spojrzeć, to właściwie nie ma nic wspólnego, co by tutaj było w imporcie, dlatego możemy eksportować wszystko. Z doświadczenia, bo już parę razy tę grę przechodziłem, z własnego doświadczenia wiem, że najlepiej w takich przypadkach opłaca się handel alkoholem, Dlatego właśnie to zrobimy. No oczywiście ludzie się nie zmieniają nigdy. Alkohol pierwsza rzecz, ale chociaż jeśli chodzi o większość właśnie ras w tej grze, to też są strasznie uczłowieczone, bo też na alkoholu można się nieźle dorobić, ale najbardziej można się dorobić na przemycie, ale w dzisiejszym odcinku legalny handel. Najnowszy biuletyn Rady Galaktycznej, dostępny w najbliższym terminalu. Tulowie znów atakują. No, będziemy się tu lekko mieszać w wojnę, ale to tam. O, mamy tych piratów, więc odrzucamy kontener. Że głupio zrobiłem właśnie, ale to tam. Daleko są. No, kontenera z alkoholem na bank nie uszkodzą, a jego mi nikt nie zabierze raczej. Bo no niestety nie ma takich skryptów, które by kradły kontenery, a to by było nawet ciekawe. Nie możesz rzucić kontenera tak daleko, bo ci go po prostu ktoś ukradnie. Także lecimy rozstrzelać paru piratów, trochę się pobawić. Zarobić przy okazji, bo za każdego pirata oprócz tej nagrody z zadania jest jeszcze nagroda pieniężna. Za samo zestrzelenie.
There is another one who's doing the Empire's dirty work. Let's show him what we do with friends of the Empire. I can't take much more.
Jak zwykle coś gadają. Warto tutaj używać silników manewrowych.
I'm under attack!
Bardzo się przydają.
No, no!
Szczególnie ten do tyłu. Dzięki temu mamy inną perspektywę i można trochę postrzelać. Nie jestem pewien, czy gra nie jest za głośna. Może troszeczkę to ściszę. Serio? To dlatego szło tak łatwo. Tak chyba będzie ok. Dobra, to już wiem, dlaczego szło tak łatwo, bo byłem pilot na pół etatu. Poziom trudności 1. Ja już tak długo w tę grę gram, że mogę sobie podnieść lekko. Już wiem, dlaczego ta gra była taka prosta. Aha. Od razu widać różnicę. Właściwie nic nie robię tym moim laserkiem.
No jakbym strzelał do bossa. Jakiegoś dowódcy gangu. No to był zwykły pirat. No to teraz będzie ciekawiej o wiele. Przecież dalej moich osłon nie mogę przebić. Co ma sobie na specjalistę przestawić? Jeśli chcecie, to możecie napisać w komentarzach, czy chcecie, żebym grał na specjaliście. Szczerze to nie wiem, jaki tam jest poziom trudny, jak ciężki jest specjalista, ale jak sama nazwa wskazuje, pewnie no jest ciekawie. No. Wszyscy rozwaleni. Misja zakończona sukcesem. Dostałem 9000. Lecimy po nasz kontener. <laughs> Mimo tego, że kontener waży 50 ton, to my zabraliśmy 70 ton alkoholu, bo na statku można jeszcze pomieścić 20. Tak to przyjemnie zostało zrobione. Także jeśli chcecie, żebym przestawił się na specjalistę, to napiszcie w komentarzach, bo to będzie ciekawe. Ech, grałem na najłatwiejszym, się okazuje. Dobra. A i tak na najłatwiejszym niektóre rzeczy bywają trudne, na przykład fabryki broni. No to już jest strasznie wkurzające, żeby nie klnąć. Ładujemy kontener, zaznaczamy stację handlową i lecimy to sprzedać. Przemytem zajmiemy się później, spokojnie. O ile mi wiadomo, to w żadnym układzie nie jest zakazany alkohol. Ale jak trafię na układ, w którym można legalnie kupić narkotyki do dużych ilościach, bo jest towar eksportowy, to z pewnością gdzieś przemycę. Spokojnie. Bo na tym naprawdę się można obłowić. Kupujesz za, no nie wiem, 20 ton, za 20 tysięcy kredytów, a sprzedajesz za 100.
Here's the trade. Landing permission was granted.
Proszę o pozwolenie. Hehe, wepchnę się. No. Kupiliśmy za 56 tysięcy, za 56 kredytów na tonę, a sprzedajemy po 109. Także się opłaciło. I chyba stać już nas, no stać już nas na ten, na napęd 3 lat świetny. Kupujemy, modernizacja zakończona sukcesem. Potrzebujemy lepszej klasy broni. Robert zna miejsce pobytu Jacka. O. Robert wysłał ci wiadomość, wygląda to, że poznał już miejsce pobytu Jacka. Zanim rozpoczniesz pościg, Robert musi przesłać do twojej bazy danych kilka kluczy. Jack przebywa w gromadzie Barnada, a w DarkStar One nie ma jeszcze zapisanych żadnych kluczy do bram skokowych w tej gromadzie. Leć do układu gwiezdnego Pencha. Robert wkrótce skontaktuje się tam z tobą. Dobra. Pencha, Pencha, Pencha. Aha, czyli wracamy.
Chyba złoto. Metale szlachetne chociaż.
Business in brief, the subcontractors for the dockyards are currently booked up.
Metale szlachetne, bo
This has already led to price increases.
34, a... Znaczy, nie. Metale szlachetne będzie lepiej, bo tutaj mamy aż tego 9000 ton. Oczywiście wpis w dzienniku. Jakieś zadanie?
Business in brief, the price for fertilizer remains at an all-time high due to the current high demand.
Poszukiwany przestępca nazwiskiem Keoma został zauważony w układzie Weka. Poszukujemy doświadczonego w walce pilota. Poszukujemy doświadczonych w walce pilotów, którzy zainteresowani są wielką nagrodą. Wezmę to zadanie też. Ciekawostka, właściwie wszystkie, większość, jak nie wszystkie krążowniki ludzkie w tej grze, czyli takie większe statki, jebutne, nie takie małe stateczki jak mój Dark Star.
Okay, loading completed.
Większość tych krążowników ziemskich nazwana jest Keoma właśnie. Tam jest Keoma 1, Keoma 2 itd. itp. Tutaj w tym biuletynie nie ma żadnych ciekawych informacji, dlatego to ominiemy.
Hello, Charon. This is Robert. Jack is currently in the Anomi system, which is a remote system in the neighboring Barnard cluster.
Dobra.
You will be able to reach it in no time with your new propulsion.
Zatrzymacie i przeczytacie, bo naprawdę momentami się nie da się nadążyć z czytaniem.
Find someone called Lazar there. He's one of my contacts, and he will be able to assist you further.
Thanks. I owe you one, Robert.
No problem. I will transmit two new keys for the Barnard cluster into your database. As usual, you will receive further keys when you enter new systems.
Very well. I'm on my way.
Oh, and Charon, take care of yourself. I'm sure you've heard about the incidents involving the Thul. They are a dangerous race, and Jack appears to have dealings with them.
Tutaj nie będę spoilerować, ale tutaj jest naprawdę wielka intryga, szczerze mówiąc. Ale o tym dowiecie się w późniejszych odcinkach, że coś tu jest nie tak, właściwie pod koniec.
Here's the landing permission was granted.
Samym dowiadujemy się, co tu jest nie tak, dlaczego coś tu jest nie tak i jaka jest prawda.
Attention ground personnel. Incoming 600-ton cargo vessel.
No, zarobiliśmy trochę. 1000. Lecimy na misję zrobić. O! Co prawda przemytem zamierzałem zająć się w trzecim odcinku, ale zastanawiam się, czy by się nie skusić na mały przemycik.
No, przemyt jest bardzo ciekawą alternatywą dla handlu. Szczególnie, że handel trochę długo trwa, zarobienie na handlu. Jestem skłonny trochę poprzemycać, szczerze mówiąc.
You are either brave or stupid.
Już wiedzą? No masakra, ja nawet do nich nie zacząłem strzelać.
Coming here means begging for trouble. More trouble than you could possibly handle.
Aha, czyli wyższy poziom trudności powoduje tylko to, że mają więcej życia, a ich osłony są twardsze. Jakoś wcale mocniej mnie nie są w stanie zranić. Co ciekawe. Może po prostu są tak słabi. Jestem tutaj w stanie strzelać właściwie przez cały czas, ponieważ mam tylko jedno działko.
May your fate be dark.
Przy dwóch już się zrobi ciężej, bo będzie mi energia, ten zielony pasek energii w prawym górnym rogu schodzić. A, to dlatego jest tak to. Zobaczcie, że mi osłony schodzą. I po prostu mają tylko po jednym działku. Kadłub, kadłub, kadłub. Zrobimy tak. Ładowanie broni i osłon. Przełączyłem maksymalną moc na ładowanie. A, bo ja się z Keomą strzelałem.
Now you will suffer your final defeat.
Dlatego tak wolno schodziło. I dlatego mnie tak posiekał. Zobaczcie teraz ten zielony pasek oznaczający broń o wiele szybciej schodzi. Niebieski pasek to osłony.
You killed our boss. Now it's your time to die.
Bezpilotowiec? A nie. Statek. No niestety, takie wymiany ognia przy wyższym poziomie trudności są nużące. Dość długie.
Your destruction is inevitable.
Zaraz też zobaczycie, dlaczego nie lubię zadań kategorii zabij bossa, zabij szefa z jego wspólnikami.
Dobra, koniec. I teraz zapewne myślicie, że to jest koniec, nie? O nie!
He killed the boss. Let's make him regret that.
Zawsze tak się dzieje. Za każdym razem. Dlatego nie lubię zadań z tego typu. Po prostu za każdym razem mi tutaj
Your time has come.
przeszkadzają. Po prostu tak się dzieje i tyle. No cóż, to trochę to potrwa. Zastanawiam się nad zmianą poziomu trudności na niższy, żeby to szło szybciej.
Systems overloaded.
Ale już nie będę tak oszukiwać. Ech, i bitwa, którą załatwiłbym w 5 minut, robię w 10.
Face reality.
No niestety. Przydałaby się lepsza uwaga. Okej. Od razu skoczymy do układu. I chyba zrobimy sobie mały pierwszy przemyt tutaj. Chrzest przemytniczy, że się tak wyrażę. Polecimy tutaj i przewieziemy dobra luksusowe do... Polecimy do Ataszo i przewieziemy dobra luksusowe do Klosa. Klossa. Do Klosa chcę układy. Do Klosa chcę narkotyki, te dobra luksusowe przewozić. Śmiesznie to zabrzmiało.
Look there. What kind of ship is that?
Naprawdę.
That looks awesome. I've never seen anything like it.
No wiecie co, przerywać mi skok?
That must be really expensive.
Chciałem użyć kompresji czasu, żeby dostać się szybciej na stację, a ci mi tutaj zaczynają gadać. Przecież już dawno bym tam był. Gdyby mi tutaj gadać nie zaczęli.
That was the last container.
Takie dziadostwo.
Here, landing permission was granted.
No niestety, skrypty i skrypty.
A chciałem mieć takie idealne lądowanie. No ale cóż. Starlancer jak się z czymś nie zderzy. Ech, to nie będzie dobry odcinek, co nie? Dobra, luksusowe. No chyba, że gier wideo jest więcej. No, tak. Dobra luksusowe. 6000 za 70 ton. Trzeba zapamiętać, że 6000, zobaczymy, ile się dorobimy. I obawiam się, że to będzie ostatnia rzecz w tym odcinku, którą zrobimy, bo już będzie 20 minut. A, i przy okazji. Za każdym razem, kiedy przylecimy na stację, nawet jak jesteśmy ranni, jak mamy uszkodzenie kadłuba, to ono się naprawia. I też hipy, i też skoki nadświetlne się też ładują. Też. Dwa też. Jak zauważyliście tutaj gdzieś była informacja, że towary, które przewozimy, są nielegalne. Po prostu zamiast być napisane białym kolorem, były napisane czerwonym. Zbliża się statek policji, zamiaram skanu.
Patrol to foreign ship. You'll be scanned for possession of illegal goods.
O kurde.
Illegal goods were discovered. Hand over your ship immediately.
Rejestr kryminalny, poszukiwani. W drugim odcinku, nieźle, nie? Ciekawy wynik.
I've got you locked.
A co jest ciekawe, i tak pozwolą nam wylądować.
Here's the landing permission was granted.
Osłony nam schodzą, więc... Kurde. Ej, no ja nie chcę zginąć, tak? Lecimy. A! No ludzie, no.
Target eliminated.
To DarkStar One, you have exceeded your time frame. Landing permission has been withdrawn.
Dobra. Dobra. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Wczytamy się. No, zobaczyliście, o której godzinie to nagrywam, okej. Trudno się mówi. Kupujemy znowu sobie za 6000. I próbujemy jeszcze raz. Zaraz przekroczymy 20 minut, ale to tam nic. <laughs> Ups! Zdarza się każdemu. No cóż. Jeszcze ten cholerny statek policji, który wyleciał akurat w momencie, kiedy miałem już wlecieć do hangaru. Wziął mnie, staranował, wywalił z orbity, przez co nie dałem rady wlecieć. Ale przyznam szczerze, że szybko te osłony schodzą na tym trybie, na tym poziomie trudności.
I'm gonna finish you off now.
Serio? Piraci? Już? A ja jeszcze mam przemycić trochę towaru, tak? Jak chcecie poglądać, jak Starlancer dostaje wpierdol w grze, i tutaj nie ma co się wyrażać, to napiszcie, żebym przełączył się na specjalistę, bo to będzie naprawdę ciekawe. Bo jak dotąd pokazywałem wam w World of Warplanes bitwy, w których no szło mi genialnie oprócz tego ostatniego odcinka, a tutaj się zaczyna dziać ciekawie. Szkolenie byłoby naprawdę ciężkie. Czy nie no, dwóch piratów to na specjaliście byłoby nawet ciężko. Siła ognia ich też się zwiększa, widać. Skoro są w stanie przebić moje osłony. Chyba ogólnie są trochę inteligentniejsi. No, spójrzcie na te ruchy, są nienaturalne dla jakiegokolwiek pojazdu właściwie. Bo tylko są dla jakiegokolwiek pojazdu kosmicznego, są właściwie naturalne dla samolotów. Beczki robił. Tfu, beczki, korkociąg. Gdzie to było? Stacja wojskowa. Stacja handlowa, stacja wojskowa. Jak... O, a co tu się... A, dobra. Jakbym chciał lecieć z nielegalnymi towarami do stacji wojskowej, to by było to co z poprzednim razem. Czekajcie. Zapiszemy, bo może być niewygodnie, nieprzyjemnie. Nie chce mi się znowu tego powtarzać.
It is my fate to wait.
Chyba nam się szczęśliwie uda bez skanowania.
Landing permission was granted.
No, uda się. Szczęśliwie bez skanowania. Pojawia nam się tutaj taka ikonka.
Latest announcement.
Przemyt.
The negotiations between the large agrarian parties have not yet led to any relief with regards to the plant fibers.
I proszę. Pamiętacie, za ile to kupiliśmy? Jeśli nie, to wam przypomnę. 6000. 6600 dokładnie. A, no i jakieś tam 6600 z groszami. A tutaj mamy 19 600, czyli przebicie 13 tysięcy, tak?
Możemy tutaj jeszcze kupić artefakt, jeśli jest w układzie, ale to tam. Ale cóż. Mamy ponad 20 minut, chyba nawet przekroczyliśmy o 4 minuty. W następnym odcinku zajmiemy się lotem do układu Anomii w Barnat. Będzie to pełne przemytu i innych walk z piratami, także ten, no. Jeszcze zapis. Dziękuję. Do widzenia. Do usłyszenia.